Tam dwóch siedziało.
Jebany.
Co za w ogóle gracze, ja.
Ale tam ich można wyciągnąć stamtąd. Nalotem czy...
To jeszcze jeden został tam.
No ale nie, no ale no.
O, zobacz, dostał, leży, powalony. Walcie tam. O, mnie. Poczekaj, czekaj, schowam się.
Snajper wali z wiatraku chyba.
Snajper tam.
3K, to ja walę w sumie do helikoptera, nie?
Słuchaj, jak chcesz, no bo tu
Jest snajper.
Bo chyba już tego nie ogarniemy tak, że gdzieś od razu znowu był.
chyba nie.
Nie.
Chociaż mamy ten. Ekipę, tak?
Ty, jakoś się można włączyć do drużyny.
Tylko że mamy czterech, nie? To by nas...
Czterech mamy. No możesz się odłączyć. Nie ma problemu.
Ale...
Czy
Czy podniosę was?
No jest, ja mam rozładowanie,
A, to weź daj łapkę, a ja się odłączę. Czekaj, odłączę się.
ja mam.
Czekaj, bo ja chyba komuś plecak zajebałem.
To nie ja.
<laughs>
Chuj, zaraz będę miał.
To nieświadomie go wziąłem.
To nie mogę. Bo on tylko... A możesz mnie zaprosić 3K, czy nie?
Nie mogę.
Nie no, my już was nie podniesiemy w żaden sposób. To jak?
Nie, to już nie ma ten.
Dobra.
Nie ma opcji.
To, panowie, mogę trochę tutaj wam uszczuplić wasze zasoby?
Stary, częstuj.
Częstuj się.
<laughs> Dzięki.
Ja pierdolę.
<laughs>
Uszczuplić wasze zasoby solo, no nie, no jak dyplomatycznie.
No już wcześniej już to zrobiłem, tylko tak przypadkowo trochę.
Kurwa. No, żeby nie było chamstwa, okej.
Weźcie moją ten. Jest fajna M13.
Biorę, dzięki. Dobra, ale tutaj mamy graczy. A to
To jeszcze